Cześć wszystkim, moi drodzy. Chodzenie do restauracji i cieszenie się wspólnie zjedzonym posiłkiem to coś absolutnie fenomenalnego. Ja jestem kompletnie fanem właśnie takich rozwiązań. Idąc do restauracji, musimy liczyć się z tym, że trzeba oczywiście zapłacić za określone potrawy. Ale możemy to zrobić też inaczej. Jeżeli dana restauracja znajduje się w aplikacji Foodsi, jest to polski startup, który walczy z marnowaniem jedzenia, bo jeżeli są nadwyżki żywnościowe, no to coś z tym jedzeniem trzeba zrobić. Co? My możemy je kupić po niższych cenach, bo to i tak, i tak może się zmarnować. A tak się nie zmarnuje, a my się ucieszymy i restauracje się ucieszą. Wszyscy zadowoleni. Jak to się robi? Zaraz Wam pokażę. Ogólnie bardzo dobra pozycja. Dobre i co ciekawe, świeże składniki. No to moi drodzy, co to takiego jest foodsi? Najprościej będzie Wam pokazać, nie moim słowotokiem nudnym, lepiej na aplikacji. Zobaczcie, albo na stronie internetowej. O, tak będzie też najprościej. Wchodzimy i patrzymy. Tak wygląda strona. Możecie sobie tutaj wejść. Pobieranie to jest oczywiście no, banalnie proste. Wchodzicie na App Store'a czy tam na sklep Androida, pobieracie i macie. Chodzi tutaj głównie o to, że jeżeli jest nadwyżka żywnościowa w danym lokalu, w danej restauracji, to my jako klienci na sam koniec albo w trakcie, zależy czy paczki są przygotowane, możemy ją kupić po niższej cenie. Minimum 50% taniej. I to jest świetne. Lokal na tym zyskuje, to co powiedziałem Wam przed chwilą w intro. Lokal na tym zyskuje, my zyskujemy, bo jest taniej i świat na tym zyskuje, bo niestety, ale w Polsce rocznie marnuje się 5 milionów ton żywności. To jest cholernie dużo, a w tych czasach, skoro możemy zaoszczędzić mając towar, no to chyba lepszego rozwiązania nie ma.
Żeśmy się jeszcze złapali jakoś, pewnie pan tu jest bardziej jakoś w tym
Ale bardzo ma pan bliski kadr.
sprzęcie takim obeznany. No jakoś tak ustawione.
O! Mogę kliknąć. Patrz, jaki elokwentny pan. Widzicie? To mi się bardzo podoba, jak tak podchodzicie z takim... To jest świetne, a nie elo byku, jak tam. <laughs>
Dobra, dawaj, idziemy po tą paczkę.
No idziemy, idziemy, bo kurwa, to niedaleko tu.
Gdzie to jest?
Czekaj, muszę zobaczyć, bo to jest tutaj ten tak zwany mejstersztyk. <laughs> Taka nazwa. Nigdy w tej restauracji wcześniej nie byłem. Kawiarni, restauracji, miejsca, lokalu, ale zaraz będziemy. Jesteśmy na ulicy Świętego Antoniego i to właśnie tutaj znajduje się pierwsze miejsce, a ja tylko chciałbym Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, że foodsi, moi drodzy, to jest polska aplikacja, więc wspieramy naszych. Wiecie, ile lokali dołączyło do foodsi? Ponad 4000, w tym to miejsce, do którego zmierzam.
Są dwa. Podjemy. Chodźcie. No to patrzymy. W takim razie majstersztyk. Zobaczcie w ogóle, jak bardzo ładnie jest to zapakowane, więc teraz robimy, moi drodzy, tak zwaną wiwisekcję. Chociaż to wiwisekcją byśmy nie nazwali, a po prostu odpakowaniem. Wiem, że Was ciekawi, co jest w środku. No to już Wam to pokazuję.
Ale ładne pudełko.
Bardzo ładne pudełko, w ogóle jeszcze wykorzystam do kolejnego prezentu. To jest tak zwany foodsi Extra. Wykorzystujecie to, co jest. <laughs> Dobra, czyli mamy tutaj eklery, ciasto parzone, świetny wyrób cukierniczy. I zaraz sobie zobaczymy, jak to będzie smakowało. Pokażę Wam tego pierwszego. Pierwszy, moi drodzy, jest z kremem, a na samej górze są pistacje. Aj. Także jak sami widzicie, tak ten eklerek wygląda. Zaraz zobaczymy, jak będzie smakował. Rzecz jasna, najlepiej by grało to z kawą. Tak zwane Kaffee und Kuchen. Takiego eklera rzadko kiedy jadałem, zazwyczaj jadałem te takie bardziej podłużne i większe. Widać tutaj bardziej chyba stawiają na jakość. Czy jest? Ten krem w środku ma taką bardzo kremową mascarpone troszkę. Nie wiem, czy to zostało tutaj dodane, bo jest dosyć suchy. A to świadczy o tym, że w kremie mogło nie być mascarpone, bo ono ma raczej taką tłustą strukturę.
Powiedz mi, on jest wczoraj?
Czy on jest wczoraj? No wydaje mi się, że jest, no bo inaczej...
A czuć?
Nie, tak mocno nie czuć. Oczywiście nie czuć, że on jest wyciągnięty teraz z pieca, no mówimy tak jak jest. Aczkolwiek nie czuć absolutnie, że to jest produkt, który by leżał i mógł pójść na zmarnowanie. Absolutnie, kompletnie. I patrzcie na środek tego eklerosa, jak on wygląda. Widać, że w środku właśnie jest bardzo wiśniowy przez tą taką różowo, lekko truskawkowy kolor. Bardzo dobry, smakuje misiowi, ale myślę, że ten tutaj może mi bardziej zagrać, bo ja osobiście eklery bardzo lubię, kiedy są one w tym takim najbardziej standardowym połączeniu, czyli troszkę czekolady na górze i sam środek. O, i tak wygląda drugi ekler. Nie są one duże. To raczej są takie porcje bardziej fine dining eklerowe, aniżeli takie duże. Ale wiadomo, że bardziej wolę się minimalnie najeść, aniżeli przejeść. Zobaczmy tego drugiego. Ten mi bardziej smakuje, tak jak mi się wydawało. To jest kawowy. Jest on, ciasto samo w sobie jest identyczne jak tam, jednakże tutaj mamy to wszystko posypane kakao i troszkę kawy. To jest taki ekler bardziej tiramisu. Gdyby to było troszkę większe, nie obraziłbym się. Ale też nie będę narzekał, bo powiem Wam, że takie wyroby cukiernicze, one naprawdę po pierwsze zabierają mega dużo czasu, a po drugie To nie są tanie rzeczy, żeby coś takiego zrobić. Musicie sobie zobaczyć. Boże, nam Biedronka wyleciała z samochodu. To chyba na szczęście. Dobra, czyli mamy pierwsze sprawdzone. Bardziej polecam Wam jednak tego, aniżeli tego poprzedniego, ale oczywiście to są moje indywidualne preferencje. Chodźcie dalej. No to kolejne miejsce to tym razem, moi drodzy, miejsce, które nazywa się Bite a Donut. Enigmatyczna nazwa, musicie sobie sprawdzić z angielskiego, co to oznacza. Macie na to chwilę? Bo ja idę. Mam coś dla Was szczególnego. Bite a Donut! Zobaczcie i to. I tak, moi drodzy, wygląda ta olbrzymia paka z Bite a Donut. Oczywiście za coś takiego musimy, no, zapłacić więcej, wiadomo, ale zobaczcie, ile mamy, moi drodzy, donatów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć plus jedna bułka, bo po prostu to nam akurat zostało. Pamiętajcie też o tym, że my, wybierając te pozycje, tak naprawdę ich nie wybieramy. To one nas wybierają, no bo o to w tym chodzi. To, co zostaje, aby się nie zmarnowało, wpada do naszego żołądka i na tym to polega. My nie idziemy i nie wybieramy sobie z karty no tego z boczkiem. Nie, akurat z boczkiem został, więc go konsumujemy. To też musimy wziąć mocno pod uwagę. Trafiliśmy akurat dzisiaj na sporawo, więc no, mam nadzieję, że to zrozumiecie. Wybiorę sobie jednego donata i oczywiście spróbujemy porcję wytrawną. I patrzcie, moi drodzy, jak ta bułka wygląda. Mamy tutaj bułkę akurat, która została i jest to bułka z kurczakiem. Do tego jest oczywiście ser żółty i to jest cheddar, sałata i inne składniki obecne w tej kanapce. No to teraz patrzymy, jak ona będzie smakowała. Wygląda interesująco, pachnie bardzo ładnie. Oj, to może być dobra rzecz. Już po samym zapachu mi tak to idzie. Ogólnie bardzo dobra pozycja. Dobre i co ciekawe, świeże składniki. Jedyne, co bym zmienił, dołożyłbym tutaj troszkę więcej sosu, gdyż jest to trochę dla mnie akurat zbyt suche. Natomiast same warzywa i sama ta bułka, ona nie straciła tej świeżości. Nadal dobrze się prezentuje. Czyli płaty kurczaka, dużo fajnej sałaty. Ta sałata też nam mocno to ubarwia i bardzo dobrze to ze sobą wszystko gra. Dla niektórych dziwnego, dla niektórych bardzo dobrego, a mianowicie połączenie słodkiego ze smakiem mięsnym, czyli w tym przypadku boczek. I teraz patrzcie, jak ten donat wygląda. Wygląda bardzo dobrze i co ciekawe, co mi się rzuca w oczy, bo chcę być z Wami absolutnie szczery, to ciasto jest bardzo miękkie. Wydawało mi się, że będzie bardziej takie twardawe, a jednak jest miękkie. Boczek, no widać, że nie został teraz zrobiony, ale oczywiście, jeżeli jest to dobrej jakości boczek, to trzyma swoje właściwości. Dobra, no to patrzymy, jak to smakuje.
To dobre, moi drodzy, przede wszystkim ten sam donat w sobie. On ma dobrej jakości składniki i jest bardzo taki pulchny. To pierwsze, co mi się rzuca w oczy. Do tego boczku on trochę tak wygląda i smakuje jak te takie chipsy. Nie wiem, czy jak one się nazywały, pepisy chyba. To właśnie tak to bardzo mocno smakuje. Ma ten taki charakterystyczny smak samego boczku, aczkolwiek bardziej mi smakuje donat. I tak to ciasto, moi drodzy, się prezentuje. Jak sami powiecie, widzicie, ile ma pęcherzyków powietrza, a to zwiastuje, że jest to ciasto po prostu bardzo, ale to bardzo pulchne. Ja ogólnie bardziej będę rekomendował Wam pozycję kurczę pieczone, no ja ogólnie jestem człowiek wytrawny, więc bardziej bym na pewno uderzył w tamte rewiry, natomiast jeżeli chodzi o pozycje cukiernicze, no to wszystkich nie będę próbował, moi drodzy, no to jest oczywiste, jednakże tutaj sam donat naprawdę dobrze smakuje. I co najważniejsze, nie zmarnuje się. No i ostatnie miejsce, moi drodzy, na naszej dzisiejszej foodsowej mapie, foodisowej? Może tak powinienem powiedzieć. Dinet, czyli bardzo popularna śniadaniownia we Wrocławiu. Zobaczymy sobie, jak tutaj to będzie. <laughs> Człowiek to się potrafi ustawić. <laughs> Wiecie dobrze, jak jestem gigantycznym fanem glutenu, dlatego trzymam chlebusie, ale na dobry uśmiech miód i na dobry uśmiech masło. I co ciekawe, moi drodzy, normalnie za to, co mam w środku, nie powiem wam jeszcze, musiałbym zapłacić 24 zł. Ale nawet nie za połowę, a za 9 zł to oddają. Więc to jest, zobaczcie, jeszcze taniej. Fura tam, ja tu, fura idę. Tak wygląda paczka z lokalu Dinet i co ciekawe, tutaj mamy, moi drodzy, chleby. Pamiętacie, co przed chwilą powiedziałem? Tak, Dymitr Błaszczyk to jest największy fan chleba. Pokażę wam, ale chleba tutaj nie będziemy jedli, no już bez przesady nie będę go kroił, kurde, w samochodzie. Ale pokażę wam, bo dostałem oprócz chleba, a teraz mam nadzieję, że poznacie, co to jest. A jest to chałka. Moi drodzy, ale ładnie pachnie. I tak ta chałka, moi drodzy, wygląda. Pachnie fenomenalnie. Naprawdę, bardzo, bardzo intensywnie. A tutaj mamy, moi drodzy, chleb pszenno-żytni. O, a zobaczcie, jak wygląda ta skóreczka. No to jest coś, co uwielbiamy właśnie w pieczywie. Więc super. Chlebuś, jedziesz do domku. Tak, oczywiście. A my sobie, moi drodzy, urwiemy kawałek tej chałki. Tutaj, o, tyle mi absolutnie wystarczy. Wybłagałem miód, bo jeżeli się dowiedziałem, że Tak dobre produkty będę jadł, no to z miodem. Nie, to jest konfitura, co ja gadam, z jakim miodem? Konfitura. I teraz widzicie, jak wygląda chałka plus konfitura. Zobaczcie. To jest to. To jest to, czego właśnie lubimy. To mi się bardzo podoba, że ktoś nie chce ze mnie zrobić głupka i powiedziałby mi do mnie, ej, to jest świeże i specjalnie ci takie daliśmy. Nie. Nawet czuć, że się troszkę rozwala, a jeżeli się tak ciasto zachowuje, to znaczy, że troszkę już ma. I to jest właśnie czuć, że to jest z tego takiego z poranka, a my jemy je wieczorem. To jest zauważalne, absolutnie to nam nie przeszkadza. Znam takie osoby, które nawet nie lubią tak bardzo świeżego pieczywa. No ja ogólnie wolę świeże, ale to jest bardzo dobre. I za takie pieniądze, jeżeli możemy mieć super wyrób z piekarni, to naprawdę świetnie. Jeszcze ostatni look na naszą chałkę. Dla tych, którzy lubią tak oglądać takie piękne wypieki, to tak jak ja. I moi drodzy, w takim razie będziemy zmierzali na podsumowanie. Naprawdę super rozwiązanie. Super. Ale kurde, tak jak się uwaliłem tym. No i Boże, poczekaj, muszę wysiąść tutaj. Pamiętasz, jak z żurkiem wysiadałem? No dobrze, moi drodzy, w takim razie przyszła pora na podsumowanie. Chleby, donaty jadą oczywiście ze mną do firmy, więc wszyscy będą zadowoleni. Co możemy powiedzieć o foodsi? Przede wszystkim to, że autentycznie nie ma tutaj poszkodowanych. Rzadko się zdarza, bo zazwyczaj są jakieś ukryte rzeczy, coś tam, coś tam, coś tam. A tutaj wszyscy zyskują. I restauracje, i my, i samo jedzenie, i ekologia, eko. To jest naprawdę świetne rozwiązanie. Spróbujcie, ja spróbowałem, jestem zadowolony i będę korzystał. Bo nie lubię wydawać na darmo pieniędzy, kiedy coś mogę mieć. Wiecie, o co chodzi. Linki poniżej, sprawdźcie, dajcie znać w sekcji komentarzy i widzimy się w kolejnym odcinku. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No i co? Możecie jeszcze jedną rzecz zrobić, jeżeli podobają Wam się takie filmy, a mianowicie subskrypcja tutaj na górze, a później filmy pierwszy i drugi. Do następnego. Pa!
Długie te światła.